Ślub to jedno z najważniejszych wydarzeń w naszym życiu. Pary, które planują stanąć przed ołtarzem, mogły odwiedzić halę widowiskową na osiedlu Lotnisko. Na targach ślubnych firmy prezentowały swoje oferty. Główną atrakcją była lekcja pierwszego tańca z Janem Klimentem.
W Polsce jest taka większa tradycja tego pierwszego tańca. W porównaniu do Czech to na pewno. Myślę, że jak ogólnie Polska jest zdolna do tańca. I dzisiaj tu spróbowałem zrobić taki krótki kurs, gdzie się zgłosiło się z parą. Oni nas się nauczyli w momencie jakieś, miałem 4 minuty na to im pokazać jakieś podstawowe kroki dwa i od razu złapali i od razu tańczyli. Także myślę, że Polska jest zdolna. Pierwszy taniec zawsze to jest kwestia trochę treningu. Komuś idzie szybciej, komuś gorzej troszkę, ale to jest wszystko kwestia treningu. Niektórzy potrzebują 10 godzin, niektórzy potrzebują 15.
Jednym z głównych elementów jest dobranie domu weselnego, oprawy muzycznej oraz profesjonalnego fotografa.
Domy weselne teraz zajmują się całkowitą organizacją wesela. Od kościoła przez księży, przez jakąś limuzynę, czy zwykłe jakieś auto dziwne, czy bryczkę. Wszystkim się zajmujemy. Teraz jest już taki all inclusive. Nie musi być polskie wesele z poprawinami. Ono może być bez poprawin. Odbywają się piątki dłużej i tak wtedy już tak jakby powiedzmy na maksa pijemy, bawimy się na całego i kończymy bez poprawin. Dużo wesel odbywa się bez poprawin.
Z biegiem czasu to wszystko zaczyna się zmieniać. Coraz częściej młodzi, ale także ich rodzice zaczynają dostrzegać zalety DJ-a i wodzireja. Bo przede wszystkim jest dynamicznie, po drugie wodzirej zawsze i DJ mogą się dopasować muzycznie do danej grupy, którą akurat została. Jeśli ma to być Zenek Martyniuk i mamy taką grupę muzyczną, to wtedy puszczamy Zenka Martyniuka. Jeśli lubimy bardziej rock'n'rollowe rytmy, więc puszczamy więcej rock'n'rolla. Tradycyjnie w czasie oczepin nie może zabraknąć rzutu welonem i rzutu muszką. To jest już taka zabawa, której nie można pominąć.
Standardem jest to, że chcą zdjęcia ze ślubu i z wesela. To jest standard, bo to jest dokumentacja uroczystości. Natomiast fajnie jest, jeżeli chcą mieć sesję i to w jakimś wyszukanym miejscu. My jesteśmy zdania, że to, co się po latach wspomina, to nie smak wódki, tylko zdjęcia. Mamy kilka takich scenerii, które się zawsze sprawdzają, ale wolimy, żeby para młoda opowiedziała nam o sobie, powiedziała, czym się interesują, żeby na przykład jakieś gadżety, jak powiedzmy któreś z nich gra na jakimś instrumencie, to żeby zabrało ten instrument. Chcemy, żeby to było ich osobiste.
Panowie najczęściej wybierają smoking w kolorze granatowym. Większość kobiet tradycyjnie wybiera śnieżno-białe suknie, mimo tego, że w modzie ślubnej pojawiają się delikatne kolory. Jak twierdzą wystawcy, wszystko zależy od wieku.
To zależy właśnie, w jakim wieku jest panna młoda. Jeżeli jest młodą osobą, tam tą dwudziestoparoletnią, To tak 75% wybiera jednak księżniczki tradycyjnie. Panie już takie poważniejsze, to już takie skromniejsze.
Wiek się przesunął totalnie. Panie przychodzą koło 30, nie te 18-letnie. I bardzo, powiedziałabym, duży procent. W tej chwili mamy pań 40. Ostatnio szyłyśmy dla 63-letniej pani, pana 75-letniego. Jest nam bardzo miło, jeżeli przychodzą tacy państwo do nas. Kobiety jednak wolą klasykę, wolą prostsze sukienki. Tutaj, jeżeli chodzi o modę, pokazałyśmy troszeczkę na tym pokazie, co jest modne, więc może klientki sobie zapamiętają, ale moda idzie w stronę koloru delikatnego, różu, pasteli, łososiu, lawendy.
Wszyscy uczestnicy mogli znaleźć odpowiednią ofertę dla siebie i być pewnym, że ten dzień będzie wyjątkowy i niezapomniany.